Pieniądze nie śmierdzą, mawiał rzymski cesarz, pobierając opłatę od toalet. No, co wolno cesarzowi, wolno i generałowi, z tym, że w przypadku generała sprawa jest śmierdząca. Przed poznańskim sądem trwa proces byłego komendanta poligonu w Drawsku, oskarżonego o zdefraudowanie prawie pół miliona złotych na czyszczeniu poligonowych toalet w czasie ćwiczeń wojsk włoskich w dwa tysiące trzecim roku. Komendant podobno ustawił przetarg na czyszczenie poligonowych latryn wojsk natowskich i kiedy komisja przetargowa wybrała nie tę firmę, z którą komendant no, w niejednej latrynie konie poił, wpadł w szał i używał wobec komisji słów powszechnie uważanych za wojskowe, a była tam kobieta, znaczy w komisji. Sprawa jest o tyle ciekawa, że jest interesująca. Już nie o to chodzi, że komendant przetarg na usługi dla wojska ustawił, ale, bo to żadna sensacja, ale niesamowite jest to, że armia ogłasza przetarg na czyszczenie swoich wojskowych toalet i to jeszcze na poligonie. A od czego jest młode wojsko, popularne koty, jak nie od pucowania latryn właśnie, wszelkimi dostępnymi środkami, kiedy szczoteczek do zębów braknie. Od narzekania, że papier toaletowy za szorstki, no dajcie spokój. Sam chwilę byłem kotem, to wiem, nie jeden taki rejon się obskakiwało. Do czego to dochodzi? Niedługo armia ogłosi przetarg dla firm zewnętrznych na wykonywanie musztry. Profesjonalnie przeszkoleni pracownicy takiej firmy, na przykład o nazwie Kot w masce, będą za wojsko maszerować na placu ćwiczeń. Wkrótce nasza armia zatrudni firmę byłych kolarzy, żeby pompki w wojsku robili. Takie przetargi dla firm zewnętrznych na usługi dla wojska skończą się tym, że nasza armia ogłosi przetarg na obronę kraju. I wygra Rosja.